Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w moim ogródku. Dzisiaj poćwiczymy sobie razem całe ciało. Będzie to trening nastawiony na mobilność, elastyczność, ruchomość. Możesz ten trening stosować zarówno jako poranny rozruch, może to być też trening wieczorny, a możesz też go zastosować jako rozgrzewka przed swoim własnym treningiem właściwym. Mam też dobrą informację, właśnie na prośbę widzów robię to w taki sposób, żeby nie trzeba było zatrzymywać, tylko wystarczy, że będziesz patrzeć i wykonywać razem ze mną. Zapraszam do treningu. Dzisiejszy nasz rozruch zaczniemy od takiego połączenia psa z głową w górę, z wykrokiem i rotacją do sufitu. Więc zaczynamy z pozycji psa, wykrok, wyciągamy rękę do góry, w górę robimy mocny wydech, można też zrobić pauzę. Bardzo istotne jest to, żeby ta noga, która zostaje z tyłu, była wyprostowana w kolanie i pośladek nogi napięty, zaś noga, która idzie do przodu, staramy się kolano dać do zewnątrz, tak żeby brzuch mógł wejść niejako obok uda, żebyśmy mogli jeszcze bardziej pogłębić zakres ruchu. Pamiętaj cały czas o tym, żeby oddychać, wyciągnąć się jak najwyżej w górę, zrobić nawet lekką pauzę, popatrzeć za ręką i powrót do pozycji. Jeszcze ostatnie powtórzenia, daleki wykrok, coraz dalszy, z każdym powtórzeniem staraj się to zrobić jeszcze dokładniej, jeszcze lepiej. Pamiętaj o oddechu. Dobrze, chwila przerwy i zmieniamy sobie ćwiczenie. Tym razem będziemy zaczynać z pozycji stojącej. Robimy duży wykrok, wyciągamy kolano jak najdalej do przodu. Następnie kładziemy ręce na ziemi, prostujemy nogę wykroczną i wracamy do pozycji. Jeszcze raz. Daleki wykrok, pchamy kolano do przodu, pchamy najdalej jak się da. Jak już dojdziemy do skrajnej pozycji, kładziemy dłonie na ziemi, podnosimy biodra do góry i staramy się wyprostować nogę w kolanie nogi wykrocznej. I w momencie, gdy prostujemy tą nogę, czoło stara się dotknąć do kolana. Zdaję sobie sprawę, że na początku, jeśli masz tutaj pewien problem z ruchomością, może być kłopot. Wtedy staraj się po prostu nieco odsunąć głowę od kolana i mimo wszystko przyjąć taką pozycję, żeby być w stanie nogę wyprostować. To, co jest najważniejsze, to nie robić tego ćwiczenia na siłę, tylko z pełnym wyczuciem, z pełną kontrolą i spokojnie, bo tutaj to ćwiczenie przyniesie wiele korzyści pod warunkiem, że będzie wykonane dokładnie i powoli.
Przy wykroku skup się na tym, żeby noga, która zostaje z tyłu w pierwszej fazie, była wyprostowana. Kolano pchamy jak najdalej do przodu, a potem dopiero następuje ta druga faza. I tutaj obie z tych faz są równie ważne. Jeszcze zostały nam ostatnie powtórzenia. Wiadomo, że zaczynamy nieco z rezerwą, a z każdym powtórzeniem staramy się wykonać ćwiczenie nieco mocniej i nieco dokładniej, zwracając uwagę na detale. Świetnie. Kolejne ćwiczenie będzie w głębokim przysiadzie. Jeśli oglądasz mój kanał regularnie, to na pewno ta pozycja jest już dla Ciebie wygodna i w pełni komfortowa. Jeśli nie, no to zachęcam do sprawdzenia filmu o mobilności bioder. A my w tym czasie wykonujemy sobie właśnie rotację, sięgamy znowu dłonią jak najwyżej do sufitu, czy też do nieba. I tutaj pracują nasze biodra i nad nimi pracujemy, a równocześnie pracujemy rotacyjnie w odcinku piersiowym kręgosłupa, więc można powiedzieć bardzo wszechstronne ćwiczenie angażujące wiele stawów do pracy i pogłębiające zakresy ruchu w sposób wszechstronny. Możesz sobie tutaj oprzeć łokieć o udo. Kolejne ćwiczenie znowu z pozycji, tym razem kładziemy dłonie na ziemi, prostujemy nogi w kolanach i wracamy do pozycji przysiadu. No oczywiście jeśli nie jesteś w stanie dotknąć dłońmi do podłoża, to również polecam Ci pozostałe materiały na tym kanale. No a oczywiście tutaj możesz wykonać to w ten sposób, że na początku, gdy jest to trudne, to możesz oczywiście dłonie od ziemi oderwać, a wyprostować nogi i tak. Ale jeśli już Ci wychodzi, to możesz starać się sięgnąć dłońmi nawet do tyłu zapięty, tak jak ja to robię w tym momencie. Bardzo ważne jest to, żeby oddychać cały czas. W dole bierzemy wdech, gdy biodra idą do góry, robimy wydech, można zrobić lekką pauzę i jeszcze dzięki temu pogłębić tą pozycję. No i jeszcze ostatnie powtórzenia i zaraz przechodzimy sobie dalej. Bardzo dobrze. Dosłownie chwila przerwy i teraz przechodzimy sobie do pozycji psa. Tym razem wykonujemy go na jedną nogę. Czyli wychodzimy nogą do góry i potem idzie kolano ugięte, jakbyśmy chcieli dotknąć łokcia i znowu noga do góry. Bardzo ważne jest to, że gdy noga idzie do góry, napinamy pośladek, wyprost rąk oczywiście, a pięta nogi podporowej stara się iść do ziemi. Jeszcze ewentualnie można dodać taki ruch rotacyjny, jak teraz pokazałem w ostatnich ruchach. 5 powtórzeń za nami. Druga noga. Dodajemy rotację. Hop, jedno powtórzenie i drugie. Prosta noga, napięty pośladek. Trzecie, czwarte i jeszcze dodamy sobie rotację.
Świetnie. Ostatnie powtórzenie. Bardzo dobrze. Zrobione. Przechodzimy sobie do kolejnego ćwiczenia. Tym razem zajmiemy się obręczą biodrową oraz obręczą barkową. Kładziemy się na brzuchu, ramiona idą w bok i podnosimy jedną nogę, przekładamy na drugą stronę. Pilnujemy, żeby pośladek był cały czas napięty. Staramy się jak najdalej stopą sięgnąć do dłoni. Głowa oczywiście też pracuje. Na zmianę patrzymy raz w lewo, raz w prawo, tak jak jest to pokazane właśnie na materiale. Dzięki temu rozciągamy zarówno obręcz barkową, szczególnie tutaj mięśnie piersiowe oraz biceps. Angażujemy pośladek do pracy, rozciągamy mięsień biodrowo-lędźwiowy, mięsień czworogłowy uda. Bardzo dobre ćwiczenie, szczególnie jeśli na co dzień dużo spędzasz czasu w pozycji siedzącej. Jeszcze kilka powtórzeń, kontynuuj cały czas pracę. Pamiętaj oczywiście o oddechu, o tym, żeby każde powtórzenie było wykonane nieco dokładniej i przede wszystkim z pełną świadomością, tak żeby myśli były dokładnie w tym ruchu, który wykonujesz, a nie żeby sobie odpływały w kierunku jakichś kolejnych czynności, które masz dzisiaj do zrobienia. Świetnie. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Tym razem pozycja wyjściowa to podpór tyłem i siedzimy sobie na ziemi i będziemy wypychać biodra do góry. Głowa idzie wtedy lekko do tyłu. Staraj się napiąć pośladek bardzo, bardzo mocno. Brzuch też napięty, biodra idą najwyżej jak się da. Dłonie odpychają się od ziemi, łopatki idą do siebie mocno. W górę robimy wydech, w dole robimy wdech. 10 powtórzeń wykonujemy o nogach ugiętych, a potem jeszcze 5 powtórzeń będziemy wykonywać o nogach prostych w kolanach. Cały czas pracuj góra i dół. I teraz prostujemy nogi i jeszcze 5 razy. Góra, dół, góra, dół. Jeszcze będzie później lekka pauza u góry. Tak jest, jeszcze jedno powtórzenie zrobimy z dużą pauzą. Teraz czwarte się kończy. I piąte, duża pauza. Wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj. Bardzo dobrze, świetnie. Zmieniamy sobie ćwiczenie. Tym razem będziemy zaczynać z pozycji leżącej na brzuchu i będziemy robić taką agrafkę. Jedna ręka idzie na plecy, druga idzie na głowę. Przez wyprost ramion trzymamy je cały czas nad podłożem. Wykonujemy agrafkę, staramy się jedną rękę dać za potylicę, a drugą za odcinek lędźwiowy, tak żeby nie dotykać ani odcinka lędźwiowego, ani głowy.
I wykonujemy sobie 10 takich powtórzeń. Następnie będziemy wykonywać Supermana, czyli ręce będą szły proste, no właśnie tak jak teraz widać. Proste ręce z nad głowy, za pośladek, nad głowę, za pośladek. Tak, pamiętaj o tym, żeby też pośladek był cały czas napięty, plecy w naturalnych krzywiznach. Świetnie. Przechodzimy sobie dalej. Teraz zaczynamy z klęku podpartego. Jedna noga idzie w bok i będziemy wykonywać rotację w odcinku piersiowym. Ważne jest to, że miednica jest tutaj nieruchomo, staramy się nie rotować w miednicy, nie skręcać w biodrach, tylko rotować w odcinku piersiowym. Ręka, która jest podporowa, odpycha nas mocno od ziemi, a druga wyciąga się jak najdalej w kierunku nieba, czy też sufitu. Brzuch oczywiście jest napięty, kręgosłup w naturalnych krzywiznach, czyli nie garbimy się ani w odcinku lędźwiowym, ani w odcinku piersiowym i wykonujemy sobie powtórzenie. Cały czas pracuje jedna strona i teraz będzie zmiana. Odstawiam moją lewą nogę, więc lewa ręka będzie działać i do góry. W górę wydech, w dół wdech. Odpycham się dłonią od ziemi cały czas. Świetnie, jeszcze ostatnie powtórzenia i zaraz będzie zmiana ćwiczenia. I bardzo dobrze. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Zaczynamy z podobnej pozycji, czyli z klęku podpartego. Tym razem kolana idą w powietrze. Przechodzimy sobie do podporu tyłem, wychodzimy takiego półmostka, powrót biodrem w dół, podnosimy nogę i znowu wracamy do takiej pozycji klęku podpartego, ale nie jesteśmy w klęku, czyli jesteśmy na stopach i na dłoniach. Na początku pewnie chwilę zejdzie, zanim zorientujesz się, jak ten ruch wygląda, ale już w drugiej czy w trzeciej serii albo za kolejnym wykonaniem tego treningu już takiego problemu nie będzie. Zwróć uwagę na to, żeby mocno w czasie wyjścia do góry wypchnąć biodra jak najwyżej, odpychać się ręką od ziemi, napinać pośladek, a w czasie tego przejścia, żeby to było maksymalnie zsynchronizowane z pełną kontrolą. No, zdaję sobie sprawę, że może być to wymagające, ale po jakimś czasie da to naprawdę dużo frajdy, usprawni ciało, a równocześnie zaangażuje mobilność w pełnym zakresie ruchu, więc bardzo dobre ćwiczenie. Oczywiście, jeśli już poczujesz się pewnie, możesz wykonywać nieco szybciej to ćwiczenie z szybszą zmianą, ale na początku, jak zawsze, zalecam wykonać je spokojnie, dokładnie i z pełną kontrolą nad tym, co się dzieje z ciałem. Zostały ostatnie powtórzenia i to już jest ostatnie ćwiczenie. Wtedy będziesz mógł sobie odpocząć i zacząć kolejną serię.
Świetnie. Pierwsza seria zrobiona. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a być może nawet warto podesłać ten materiał komuś znajomemu. Niech on też się trochę porusza. Jeśli chcesz, możesz zacząć drugą serię, a my widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.